Szanowni Państwo, dzisiaj jest 4 kwiecień 2023 roku i trwają intensywne prace nad realizacją elektrowni fotowoltaicznej dużej mocy o mocy 1 MWp na Wielkopolskiej Gildii Rolno-Ogrodniczej SA. w Poznaniu. Od kilku miesięcy mówimy o tym, jak ważnym elementem jest realizacja tego przedsięwzięcia. Rok 2022 w dużej mierze to udowodnił, jeśli chodzi o kwestie związane z cenami energii elektrycznej. I teraz praktycznie każdy dzień wykorzystujemy, jak tylko możemy, aby jeszcze w tym roku zrealizować to przedsięwzięcie w taki sposób, aby dało jak najwięcej energii słonecznej dla dobra akcjonariuszy, najemców i wszystkich uczestników Wielkopolskiej Gildii Rolno-Ogrodniczej.
Po wielu miesiącach takich przygotowań, uzyskiwania wszelkiego rodzaju pozwoleń, zgód, wyłanianie wykonawcy, przygotowywanie wszelkiego rodzaju umów wykonawczych, wreszcie widać, tak jak za naszymi plecami, jak to wszystko rośnie. Wymagane były oczywiście wcześniej prace przygotowawcze. Też warto zwrócić uwagę na to, że została przygotowana odpowiednia izolacja powierzchni dachu, żeby nie było potrzeby ingerencji, jakichkolwiek napraw czy poprawek, jeżeli już instalacja będzie rozłożona. To, co Państwo widzicie, w dniu dzisiejszym ponad 300 paneli zostanie położonych tutaj na dachu. Docelowo tylko na dachu tej jednej hali będzie to praktycznie 800, żeby mieć jakąś taką skalę porównawczą. Jeżeli sobie przyjmiemy, że mniej więcej na jednym domu jednorodzinnym jest 10 takich paneli, to równowartość tych położonych tutaj paneli na hali to jest mniej więcej 80 domów jednorodzinnych.
Teraz jesteśmy na hali W1, gdzie, tak jak informowaliśmy, następuje montaż 330 paneli. Taka partia już jest zamontowana na hali OW2 i w kolejnych najbliższych dniach będziemy te same działania podejmować na hali W3 i hali OW3.
Tutaj tu warto zwrócić, panie się też na tą magistralę taką, bo to z tego co pamiętam, że właśnie z tych poszczególnych elementów tymi drucikami później jest to zbierane przez te listwy w konstrukcji wewnętrznej przesyłane dalej.
Myślę, że za 2-3 tygodnie powinniśmy kończyć montaż również na hali OW1.
Teraz mamy taką niepowtarzalną okazję, żeby zobaczyć, jak wygląda taka konstrukcja pod panele. Oczywiście wygląda to dość może niewinnie i to z materiałów stosunkowo lekkich. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę ilość paneli, które to będzie położona i taka też waga i samo obciążenie, które oczywiście musiało być odpowiednio przeliczone i uwzględnienie z założeniem marginesu bezpieczeństwa też samej hali, no to są dziesiątki i setki ton materiału.
To przedsięwzięcie jest największą instalacją fotowoltaiczną na dzień dzisiejszy w miejscowości Poznań, więc mamy nadzieję, że na początku czerwca rzeczywiście uda nam się uruchomić tą instalację.
Co więcej, jesteśmy już w trakcie pozyskiwania kolejnych zgód stosownych instytucji w przedmiotowej sprawie, mianowicie przed nami na przełomie lat 2023-2024 realizacja kolejnego jednego megawatopika, kolejnej instalacji, która praktycznie spowoduje, że będziemy w 50% uniezależnieni od rynku energetycznego. Prosimy, prosimy. My tu opowiadamy, a tutaj ciężko pracuje jeden z przedstawicieli firmy wykonawczego projektu. Taki panel ma moc 455 W.
To jest panel 100 na 180 na 160. To jest standardowy panel monokrystaliczny.
Moc instalacji, która jest już zamontowana na hali OW1, to 50 kWp. I tam taki panel ma moc 350 W. Czyli ten postęp technologiczny od momentu zainstalowania tamtej instalacji, no, osiągnęliśmy, że tak powiem, tą wyższą półkę. I tak cała instalacja, ta 1 megawatopikowa, którą realizujemy, będzie miała 2330 takich paneli. Więc możemy sobie wyobrazić, że rzeczywiście to już jest rozmiar takiej potężnej elektrowni produkującej pozytywną energię, do której Państwa również serdecznie zapraszamy na okoliczność zbliżających się świąt Wielkiej Nocy. Życzymy wszystkim błogosławionych tych świąt, radosnych, uśmiechu na twarzy, a całej tej instalacji słońca i jeszcze raz słońca.